Sobota, dwunastego lipca, Beata Pardel, witam i zapraszam na aktualności na żywo, także w internecie dzięki aplikacji T V P Stream. Na początek krótko najważniejsze informacje. Alarm powodziowy w Jaśle. Po intensywnych opadach niebezpiecznie wezbrały rzeki, są lokalne podtopienia.
No, poziom wody w tej chwili już jest tak wysoki, że musieliśmy wzmocnić workami z piaskiem.
Ponad trzy tysiące młodzieży na saletyńskich spotkaniach w Dębowcu.
Atmosfera tutaj jest tak gorąca jak na stadionie Lecha Poznań.
Marsz Pamięci Ofiar Wołynia w Przemyślu. Żywa lekcja historii w rocznicę wybuchu pierwszej wojny światowej w Rzeszowie. I międzynarodowy plener malarski w Jabłonkach koło Dydni. Podtopione piwnice, chodniki i drogi. Tak dla mieszkańców Jasła zaczęła się ta sobota. Padało tak intensywnie, że kanalizacja przestała przyjmować wodę. Niebezpiecznie podniósł się też poziom Wisłoki, Ropy i Jasiołki. O szesnastej woda wciąż przekraczała tam stany alarmowe. Do lokalnych podtopień doszło też w kilku okolicznych miejscowościach, między innymi w Osobnicy i Gliniku Polskim. Sytuację w Jaśle i okolicy obserwuje Adam Bienias.
Witaj Beato, witam Państwa. Rzeczywiście jesteśmy tutaj w Jaśle i w okolicach od rana i przyglądamy się tej sytuacji. Niespełna godzinę temu w sztabie kryzysowym w Jaśle zakończyło się specjalne spotkanie, podczas którego burmistrz Jasła poinformował wszystkich mieszkańców, a także strażaków i zainteresowanych o tym, że to realne zagrożenie powodziowe już mija. Ale wszyscy tutaj czekają przede wszystkim na to, kiedy wreszcie przestanie padać. Jak widać według wstępnych prognoz pogody, o których już wcześniej wspominaliśmy w T V P Info, padać miało przestać około godziny siedemnastej lub osiemnastej. Jak widać, wciąż pada. I mimo że stan, poziom wody nie podnosi się na tych głównych rzekach Jasła, to najbardziej niebezpiecznie jest właśnie w dopływach tych rzek. To małe rzeczki, teraz jesteśmy właśnie w Osobnicy, a tuż za mną znajduje się mała rzeka Dobrawa, która zalewa okoliczne domy i doprowadziła dzisiaj do licznych podtopień. Mieszkańcy jednak, z którymi dzisiaj dosłownie przed momentem rozmawiałem, potwierdzili informację, że poziom wody opada i że strażacy robią wszystko, aby jak najszybciej zlikwidować te szkody. Strażacy pracują też w Jaśle, ale przypominają o tym, że taka sytuacja nie jest dla nich żadną nowością, dlatego że tutaj te tereny Jasła bardzo często zagrożone są właśnie powodzią. Ostatnio Właśnie w maju mieliśmy do czynienia z podobną sytuacją, tyle że ta sytuacja była dużo bardziej poważniejsza. A zatem, podsumowując, realnego zagrożenia powodziowego nie ma. Wszyscy czekamy na to, aż, aż, aż zakończy się ten deszcz, aż skończy padać i mamy nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli przekazać Państwu kolejne dobre informacje.
Adam Bienias wciąż w deszczu z Osobnicy. Dziękujemy za relację. Alarm powodziowy wprowadzono też w Stobnicy w Godowej w powiecie strzyżowskim. Intensywne opady deszczu dały się też we znaki mieszkańcom powiatu krośnieńskiego. Tam groźny okazał się potok Chlebianka.
Chlebianka wylała na całej długości, między innymi w Kopytowej, Porębach i Jedliczu, gdzie wpada do Jasiołki.
No, poziom wody w tej chwili już jest tak wysoki, że musieliśmy wzmocnić workami z piaskiem taką groblę tutaj malutką. Zadysponowaliśmy pięć jednostek straży pożarnej, ochotniczych straży pożarnej z terenu gminy. Oprócz tutaj stadionu i Domu Ludowego zagrożonych jest, podtopionych jest kilka budynków indywidualnych. Tam również skierowaliśmy strażaków z workami z piaskiem, żeby w miarę możliwości te budynki zabezpieczyć.
Chlebianka podtapia tereny dookoła, bo jej wezbrane wody nie mieszczą się w przepustach pod drogami. To przykład. Zbyt mały przepust pod tą drogą zadziałał jak zapora wodna i spowodował podtopienie stadionu, Domu Ludowego oraz kilku gospodarstw Kopytowej.
W strugach deszczu ponad trzy tysiące osób kończy dziś saletyńskie spotkania młodych w Dębowcu. Sześć dni modlitwy i rozmów o tym, co ważne dla młodego wierzącego człowieka. W labiryncie relacji, tak brzmiał temat tej dyskusji. Młodzi ludzie przyjechali do Dębowca już po raz dwudziesty siódmy. Oprócz modlitwy nie zabrakło też muzyki, śpiewu i zabawy.
Prawie trzy tysiące młodych ludzi mających czas na wszystko. Tańce, muzykowanie i śpiew. Ale tu z równie wielką łatwością jak do głośnej zabawy w plenerze przechodzi się do wyciszenia i głębokiej modlitwy, ale też rozważań o życiu, które w dobie internetu, portali społecznościowych i komórek często tak łatwo, bezwartościowo umyka.
Chcieliśmy właśnie tego dotknąć, że skarbem jest drugi człowiek, bo przecież na całe życie będziemy się otaczać nie gadżetami, które się zmieniają, ale ludźmi. Gdy będą głębokie relacje, będą świetne rodziny.
Spotkania, konferencje, nabożeństwa, a przede wszystkim rozmowy w grupach mają dać młodzieży siłę na cały rok. Siłę do budowania relacji z Bogiem i z drugim człowiekiem, do pokonywania słabości i umacniania się przez każde sytuacje życiowe, i te dobre, i złe.
W czasie saletyńskich spotkań młodzież mogła wysłuchać między innymi świadectwa wiary niepełnosprawnego Jaśka Meli, najmłodszego w historii zdobywcy biegunów w ciągu jednego roku, pierwszego niepełnosprawnego, który dokonał takiego wyczynu.
O swoim wypadku, w którym straciłem rękę i nogę, a na długi czas, na parę miesięcy straciłem nadzieję i sens życia, poczucie tego, że ja w ogóle cokolwiek mogę w życiu ogarnąć, cokolwiek zrobić, cokolwiek osiągnąć, to po każdym z tych doświadczeń gdzieś tam znajdował się pewien sens. Ja teraz jestem dużo silniejszy i fizycznie, i psychicznie niż przed swoim wypadkiem.
W tym roku wśród prawie trzech tysięcy uczestników saletyńskich spotkań młodych w Dębowcu są młodzi chrześcijanie z Polski, Czech i Słowacji.
To, co tutaj się dzieje na tym Dębowcu, to jest po prostu dla mnie totalna masakra. <laughs> Atmosfera tutaj jest tak gorąca jak na stadionie Lecha Poznań.
Że to są bardzo radośni ludzie i potrafią się świetnie bawić, ale co najciekawsze, bo mogę porównać publiczność z różnych innych imprez, radość tych ludzi jest bardzo naturalna i autentyczna i moim zdaniem wyrasta z ich wiary.
Koronka do Bożego Miłosierdzia, adoracja w bazylice, wysłuchiwanie świadectw innych wierzących, wszystko to jest nauką dla młodych, jak żyć, by nie ulegać stereotypom, by nie popełniać tych samych błędów i by odnaleźć w życiu najważniejsze wartości, z których pierwszą dla nich jest Bóg. Jak się okazuje, do takich życiowych lekcji garnie się coraz więcej młodych ludzi, a o młodzieży przyjeżdżającej do Dębowca mówi się ci do tańca i do różańca.
W Przemyślu uczczono pamięć ofiar zbrodni wołyńskiej w siedemdziesiątą pierwszą rocznicę ludobójczej czystki etnicznej. Była msza w archikatedrze, a potem uroczystości na cmentarzu wojskowym.
W czasie mszy w archikatedrze przemyskiej rodziny kresowej wszyscy goście uroczystości modlili się zarówno za pomordowanych na Kresach, jak i tych, którzy bohatersko nieśli im pomoc. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym piątym na Wołyniu i w Galicji Wschodniej zginęło blisko sto tysięcy Polaków, zamordowanych przez ukraińskich nacjonalistów z frakcji Stepana Bandery, oddziały U P A, ale też z rąk swoich ukraińskich sąsiadów. Antypolska akcja miała na celu wymordowanie i wypędzenie Polaków. Patriotyczne uroczystości w Przemyślu w siedemdziesiątą pierwszą rocznicę zbrodni wołyńskiej były hołdem oddanym ofiarom tej zbrodni poprzez apel pamięci, salwę honorową i złożenie kwiatów na grobie wołyńskim.
W Bieszczadach też dziś padało, ale pogoda powoli się poprawia, a to oznacza, że jak tylko wyschną szlaki, znów będzie można ruszyć na połoniny. I nie tylko. Marcin Pawlak specjalnie dla Państwa sprawdził, jaki kierunek warto wybrać.
W Bieszczadach podczas wakacji można robić wiele rzeczy. Można na przykład pojechać nad Solinę, można przejechać się bieszczadzką ciuchcią, ale najważniejsze jest to, żebyśmy poszli w góry. Na przykład na Połoninę Caryńską. Wyjście tam zajmie nam około półtorej godziny. Trzeba jeszcze kupić bilet. Bilet wstępu do Parku Bieszczadzkiego to sześć złotych, zarówno na Caryńską, jak i Połoninę Wetlińską. Chyba że ktoś do tematu podejdzie ambitnie i postanowi wdrapać się na Tarnicę, a więc ten najwyższy szczyt. Tutaj wstęp kosztuje siedem złotych.
Jeśli chcemy zostawić samochód na dole, no a musimy to zrobić, bo na teren Bieszczadzkiego Parku Narodowego nie można wjeżdżać samochodami, no to trzeba zapłacić za cały dzień mniej więcej dwanaście złotych. Ja gorąco polecam bieszczadzkie szlaki, bo naprawdę warto się wybrać tam na górę, chociażby dla przepięknych widoków.
Zupełnie nowe widoki na bieszczadzką ofertę turystyczną zyskamy już dwudziestego pierwszego lipca. Tego dnia ruszy internetowy kanał T V P Bieszczady i specjalna aplikacja, w niej cała masa podpowiedzi, gdzie szukać noclegu, gdzie dobrze zjeść i co ciekawego wydarzy się w najbliższych dniach. A Lesko to na pewno jedno z miejsc, które warto odwiedzić po drodze w Bieszczady. Dziś miasto zyskało dodatkowy argument dla turystów. Nowa kryta pływalnia kosztowała dwadzieścia trzy miliony złotych. O tym, jak bardzo czekali na nią mieszkańcy Leska, świadczą dzisiejsze tłumy podczas otwarcia. Dodatkową zachętą były bezpłatne dwugodzinne wejściówki.
Setki osób chciało nie tylko zobaczyć, ale od razu wypróbować basenowe atrakcje.
To dobry pomysł w okresie wakacyjnym, prawda? Pogody jako takiej nie ma na podwórku, na polu, ale mówię, no dobrze by było troszeczkę tak popływać.
Z otwarcia cieszy się przede wszystkim młodzież, ta z Leska, ale też okolicznych miejscowości.
Przyszłam z mamą, tatą i siostrą. No i cieszę się, że wybudowali ten basen, bo będzie można przychodzić bliżej, będziemy mieć.
Przyjechałem tutaj z Sanoka i bardzo się cieszę, fajny tutaj basen jest, zjeżdżalnie są i oczekuję, że będzie fajna zabawa.
Poza dużą, główną niecką basenu jest także mniejsza dla dzieci, brodzik dla najmłodszych oraz dwie zjeżdżalnie. A to jeszcze nie wszystko, bo w budynku pływalni jest też sala gimnastyczna, siłownia, spa, sauny i solaria.
Część sportowa basenu spełnia wszystkie warunki do przeprowadzenia zawodów na, szczeb- na różnych poziomach i na szczeblach. Mamy dostępnych sześć torów o długości, o wymiarze dwudziestu pięciu metrów. Oczywiście dysponujemy również tablicą wyników, nagłośnieniami i całą, całym sprzętem do mierzenia czasów na, na, w czasie zawodów.
Wszystko kosztowało ponad dwadzieścia trzy miliony złotych i powstało z myślą o mieszkańcach, ale też turystach przyjeżdżających w Bieszczady.
Przyjechaliśmy na e, wakacje i ponieważ pogoda jest brzydka, to chcielibyśmy e, spędzić miło czas z dzieciakami na basenie. Akurat e, jesteśmy w Sanoku, do Leska jest stosunkowo blisko.
Do tej pory Lesko było jednym z nielicznych miast powiatowych w regionie bez krytego basenu.
Nowe ławki, kwietniki i schody przy fontannie, a przy okazji kilka poprawek nawierzchni. Na przemyskim rynku ruszyły prace pod czujnym okiem mieszkańców, którzy tak przywiązali się do wyglądu centrum miasta, że nie zgodzili się na jego gruntowną przebudowę, a jedynie na kosmetyczne poprawki, które będą kosztować ponad dwieście tysięcy złotych.
Nigdzie w województwie propozycja przebudowy rynku nie wywołała takich emocji jak w Przemyślu. Mieszkańcy nie zgodzili się na wycinkę drzew, nową nawierzchnię i scenę, bo ich zdaniem zmieniało to w zbyt drastyczny sposób wyjątkowy charakter tego miejsca.
To mi się nie podobało akurat, bo to było po prostu za bardzo zabudowane, to już nie przypominało rynku. A w tej chwili są drzewa, są ławeczki, jest fontanna, jest bardzo przyjemnie i można spacerować.
Przeciwnicy zmian kilka lat temu doprowadzili nawet do referendum, w efekcie którego miasto odstąpiło od tego projektu. Dlatego teraz koparki, które pojawiły się na rynku, wywołały zaniepokojenie wielu z nich. Głosy oburzenia wywołało też wycięcie dwóch drzew w sąsiedztwie magistratu.
Drzewa rosły, ludzie mogli sobie usiąść na ławeczce w cieniu, jak był upał. Powycinali w tej chwili co? To najlepiej wyciąć wszystkie drzewa, zrobić pustynię taką, jeszcze mur postawić trzymetrowy, żeby nikt nie mógł zaglądać i obóz zrobić.
Mieszkańcy wypoczywający w rynku mówią, że chcą zmian, ale nie gruntownych.
Wystarczą drobne poprawki, bardzo podoba nam się ten skośny rynek, także jest, jest to jedyny taki niepowtarzalny rynek w Europie, ten skośny, bo wszystkie są proste.
Miasto uspokaja, że rewolucji nie będzie. Na rynku już pojawiły się nowe ławki i kwietniki, które zastąpiły szpecące betonowe. Będą też nowe schody przy fontannie. Najważniejsza jest jednak korekta nawierzchni.
Chcemy, żeby ten kamień rzeczny pozostał a na tym rynku. Niemniej jednak przekładamy go, żeby on był trochę bardziej równy niż był. Niestety, bo pojawiły się dziury, poważne ubytki, więc trzeba było tu uzupełnić. Chcemy też doprowadzić do tego, żeby ten, pochyłość tego rynku nie kończyła się wysokim stopniem, bo to powodowało utrudnienia z wejściem, z zejściem.
Na płycie rynku w tym roku ruszy też budowa wejścia do podziemnej trasy turystycznej, bo centrum miasta zmienia się także pod ziemią. Przemyskie piwnice mają kilka kondygnacji i znajdują się do dwunastu metrów pod płytą rynku. Niedawno w sieć podziemnych korytarzy włączono dawny kolektor sanitarny. To dodatkowych sto sześć metrów trasy, która w przyszłości ma być jeszcze wydłużona.
Docelowo będziemy wspinać się wzgórzami miasta Przemyśla do archikatedry, aby tam zwiedzić podziemia pod Bazyliką Archikatedralną, a następnie będziemy się starać także iść aż na zamek.
Centrum Przemyśla codziennie odwiedzają dziesiątki turystów z Polski i zagranicy.
Ze Śląska jesteśmy i chciałbym, żeby u nas też tak było.
Prace na przemyskim rynku będą kosztować ponad dwieście tysięcy złotych.
Wystawy, pokazy grup rekonstrukcyjnych, a na zakończenie najpiękniejsze arie z opery Nabucco Verdiego. W Rzeszowie rozpoczęły się obchody setnej rocznicy wybuchu pierwszej wojny światowej. Wojny, która pochłonęła miliony ofiar w całej Europie, ale doprowadziła też do odzyskania przez Polskę niepodległości.
Dwudniowy cykl imprez patriotycznych w ramach setnej rocznicy wybuchu pierwszej wojny światowej rozpoczął się uroczystą zbiórką przed pomnikiem pułkownika Leopolda Lisa Kuli. Mieszkańcy miasta mogli tu zobaczyć, jak sto lat temu wyglądali żołnierze na wszystkich frontach wojny.
Podkreślamy, że był to wybuch wojny, który w rzeczywistości doprowadził do odzyskania przez Polskę niepodległości. Traktujemy tą rocznicę jako doskonałą okazję do takiej żywej lekcji historii.
Z placu Farnego pododdziały przemaszerowały do Muzeum Techniki i Militariów. Tam powstaje obóz wojskowy, w którym spędzą noc i który będzie dodatkową atrakcją dla zwiedzających. Dla wielu uczestników dzisiejszych obchodów to również rocznica bardziej osobista.
Brat mojego pradziadka walczył na froncie włoskim w armii austro-węgierskiej, natomiast mój pradziadek zmarł w trakcie, w trakcie wojny.
Mój pradziadek zginął na pierwszej wojnie światowej. W dokładnych okoliczności nie znam, ale wiem, że, że zginął. No i tak sobie powspominałyśmy dzisiaj z mamą i chciałam, żeby, żeby dzieci też wiedziały.
Zobowiązuje mnie jako obywatela, żołnierza, Polaka przypomnieć to, co było.
Jak się okazuje, historii mogą uczyć też najmłodsi. Jedenastoletni Bruno w grupie rekonstrukcyjnej jest od pięciu lat. O swoim mundurze wie wszystko.
Y, tu mam kapeny, takie oznaczenia na czapkę. Y, za każdą bitwę żołnierze dostawali takie oznaczenia. Ten jest na przykład zarany, ten jest ósmego pułku. I ot- my otworzymy dwudziesty pułk C K.
Muzeum Techniki i Militariów oraz Muzeum Okręgowe w Rzeszowie do zwiedzania wystaw i pokazów grup rekonstrukcyjnych zapraszają też jutro.
Na wystawę swoich prac zapraszają też artyści, którzy w Jabłonce zakończyli właśnie dziesiąty plener malarski w kręgu pogranicza, a w kręgu ich zainteresowań znalazły się podkarpackie krajobrazy. Przyjechali do nas z siedmiu krajów i spędzili w regionie kilkanaście pracowitych dni. Jak mówią, byli dla siebie inspiracją i motywacją. Oto efekty.
W uroczym dziewiętnastowiecznym dworze w Jabłonce ze swoimi płótnami rozstawili się między innymi Białorusin Edward Gałustow i Marwa Al-Najjar z Jordanii.
I love it over here. It's perfect place for artists, especially from Middle East, because it's like uh, a new thing for us, a new nature, a new landscape, a new of everything.
Kocham to miejsce, jest perfekcyjne pod każdym względem dla artysty. We mnie jest źródłem nowych myśli, podziwiam nową inną przyrodę, krajobrazy i wszystko.
Zazwyczaj na tym tarasie to jest super i światło bardzo dobre, i także było możliwość i powstało to znaczy, powiem tak, cztery obrazy.
Dla rzeszowianki Barbary Hubert międzynarodowe grono artystów to źródło twórczych doświadczeń, wzajemnych inspiracji i silnej motywacji do pracy.
Na pewno więcej można czerpać, więcej można jakby pożyczyć, tak, czy zainspirować się. Jest
Magdalena Uchman na chwilę porzuciła swoją ukochaną grafikę i też chwyciła za pędzle. Ten konkretnie plener umocnił ją w pozytywnym myśleniu o tym, że sztuka to cudowne lekarstwo i sposób na życie.
Człowiek też rozmyśla, myśli i myślę, że, że jakoś to się łączy. Życie ze sztuką, sztuka z życiem.
Po kilkunastu dniach pracy twórczej dwór w Jabłonce wypełnił się obrazami, które stworzą wystawę.
Dla mnie wielka przyjemność poznawanie świata z trochę z innej strony.
Dziesięcioletnia już tradycja plenerów sprawia, że coraz więcej artystów z całego świata chętnie chce brać w nich udział.
Lubią przyjeżdżać na ten nasz plener i dobrze się tu czują i po prostu jedna osoba drugiej przekazuje, że ten plener naprawdę jest fajną rzeczą i chcą przyjeżdżać.
Praca twórcza wciągnęła też najmłodszych, dla których zorganizowano warsztaty.
Można zrobi- zrobić obraz, który coś przedstawia i który można sobie wymyślać. Abstrakcyjne.
Międzynarodowe spotkanie artystów z siedmiu krajów udało się dzięki pomocy finansowej dwóch samorządów, Dydni i Łańcuta, oraz Stowarzyszenia Promocji Kultury i Sztuki w Kręgu Pogranicza.
A jakie pejzaże deszczowe, czy może już słoneczne przewidują na najbliższe dni synoptycy? O tym już za chwilę w naszej prognozie pogody. Zapraszam.